A, a chcesz zobaczyć początek? Ja tylko musiałbym włączyć tą kamerę.
Zaraz zobaczymy.
Hej, witam Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Michał. W kanale Michał i Seba Wędkują. Jesteśmy w miejscowości Wilczyce na łowisku z moim tatą i będziemy dzisiaj łowić na bata. Mam nadzieję, że coś złowimy, bo jest trochę zimno, trochę wiatru i luty dwa tysiące dwudziesty drugi, więc prawdopodobne, że możemy nic nie złowić. Jak uda nam się coś łowić, złowić, to będziemy szczęśliwi. Ale zobaczymy. W tym filmiku się wszystko okaże.
Do dzisiejszego łowienia użyjemy dwa kilogramy zanęty. Tutaj z zeszłego roku zostało mi jeszcze troszeczkę zanęty, pieczywko fluo, pieczywko fluo, coś takiego, troszeczkę robactwa, kukurydza. Jest luty, woda jest zimna, troszeczkę musimy zintensyfikować zapach tej zanęty. Użyjemy do tego ekstraktu takiego specjalnego leszcz, on ma taki korzenno-waniliowy smak. Zapraszam do oglądania, jak będziemy to mieszać. Na początek wsypujemy suchą zanętę. Do tego dodajemy garść pieczywka fluo. Nie za dużo, ale też nie za mało. Tak, żeby to pieczywko fluo odznaczało się w kolorze naszej zanęty. Do tego odrobinkę dodam konopi prażonych. Dosłownie odrobinkę. Ponieważ woda jest zimna, dodamy dla poszerzenia zapachu atraktor zapachowy leszcz. To jest taki waniliowo-korzenny aromat.
A, już go czuć.
No nie? Taki słodkawy, samemu chciałoby się zjeść.
No.
Najpierw musimy to wszystko wymieszać na sucho. Chodź Daria, pomożesz. Daria, dzięki. Jak mamy już przygotowaną na sucho zanętę, to teraz chcemy ją dowilżyć. Nie ma ciepłego powietrza dzisiaj, jest luty, więc to dowilżenie musi być idealne, ponieważ zanęta nie będzie nam odparowywać. Korzystamy tutaj z wody z łowiska. Tą wodę będziemy dodawać stopniowo, mieszając i sprawdzając konsystencję tej zanęty. Jeszcze troszeczkę. Trzeba pamiętać też, że ta zanęta trochę wody wpije. To są składniki, które będą chętnie przyjmowały część wody. Trzeba będzie jej dać dziesięć piętnaście minut na to, żeby ta zanęta odpowiednio się dowilżyła. Potem sprawdzić jej konsystencję i jeszcze raz spróbować ją dowilżyć. Jak mamy już przygotowaną zanętę, to musimy ją przetrzeć przez sito, żeby ją napowietrzyć odpowiednio, żeby dobrze pracowała w wodzie. Musimy przesypać zanętę tutaj i przetrzeć ją do kotła, bo nam się nie zmieści w miseczce.
No właśnie. Właśnie o tym myślałam.
W miseczce nam się po prostu ona nie zmieści. Zimna woda, zimna zanęta, nic przyjemnego. Najlepiej byłoby to robić w rękawiczkach, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Te większe frakcje też lądują w zanęcie. Oczywiście staramy się to robić porcjami. Oj, uciekło sito. Staramy się to robić porcjami. Podstawowa zasada jest taka, że do zanęty dodajemy też odrobinę tego, na co łowimy. W naszym przypadku będą to robaki białe i odrobinka pinki.
Robaki.
Nie mamy tego dużo, dzisiaj wypad taki spontaniczny, jest środek tygodnia.
Wieje mocno.
Tak, mocny wiatr, także przepraszamy od razu za audio. Zanętę mamy już przetartą przez sito. Konsystencja jest taka, że przy ściśnięciu Staje się spoista, dają się lepić kulki. Natomiast pod wpływem uderzenia ona się rozpada i tak zresztą powinna się zachowywać. Poczekamy jeszcze chwilę, niech ona złapie odpowiednią wilgotność po tym przytarciu. Gdyby zanęta była za bardzo domoczona, możemy dodać jeszcze odrobinkę suchej zanęty. Oczywiście najlepiej jest po prostu idealnie w punkt naszą zanętę domaczać na bieżąco.
Ej, nie jest taka zła. Moc. Dobra, co teraz robimy?
Odcedzamy nieco kukurydzę. Odcedzimy kukurydzę. Ja nie przepadam za dolewaniem tego płynu z kukurydzy, ponieważ różne rzeczy są dodawane do tej zalewy, między innymi cukier, sól, czasami różne konserwanty inne.
Ocet. Zależy.
E, dlatego ja wolę tej, tego płynu nie dodawać. Są sytuacje, w których ten płyn dodaję. Kiedy wszystko Wam powiem, pokażę, jak już będziemy kiedyś nad wodą i trzeba będzie dodać trochę. Teraz bardzo ważna rzecz. Nie będziemy korzystali cały czas z takiego samego składu mieszanki zanętowej. Odsypiemy sobie część tej zanęty do takiego podręcznego, podręcznej miski, z której będziemy korzystali na bieżąco i tutaj już w tej misce będziemy bezpośrednio dodawali nasze dodatki, na które będziemy łowić. Czy to będą, czy to będą robaki, czy to będzie kukurydza, będziemy już to robić tutaj bezpośrednio na mniejszej ilości zanęty. Odrobinka robaków. Nie za dużo, jest zima, nie chcemy, żeby nam się ryby najadły zbyt treściwie. Całość wygląda mniej więcej w ten sposób. Chodzi o to, żeby nasza przynęta była zaznaczona w zanęcie, ale żeby ryba musiała znaleźć tą naszą przynętę na haczyku, a nie to, co jest w zanęcie.
Darcia, przerzucisz sobie? Czekaj. O, masz rybę.
Co? Ja?
<laughs> Okoń, brawo!
Koń.
Trzymaj wędkę na razie.
Konik.
Okonik, okonik, okonik. Tylko tak zażar, żeby go dunder jasny świsnął.
Odpływa nie. Nie, nie.
Mamy tu wyhaczacz. Chyba, my musimy ty.
Nie, kochany. To nie boli.
Trzymaj, trzymaj tą żyłkę.
Jak ja się cieszę. Może?
Trzymaj, idź tam pokaż do kamery, jakiego masz okonia. Tylko musisz przejść tędy dookoła.
I
Idź tam pokaż do kamery.
mały.
Tu.
Ja.
Dobra.
Jaju.
Wrzucaj go do wypuszczenia. Do wypuszczenia, wypuszczenia.
Pa. Odpływa sobie.
Jest zanęcone, powinny tu wejść.
Tatuś, przerzucisz mi.
Tak? Przerzucę ci.
Raz. Zjadło mi coś?
Trzymaj.
Już.
Czy ryby tutaj ewidentnie są, skoro Darce się udało coś złapać.
Do mojego spławika są małe rybki.
No, zobacz, przepływają faktycznie. Trochę zanęciliśmy i one tu wejdą, chcąc nie chcąc.
No bo widać takie kółka.
Aha.
Nic.
Przerzuć.
Może przerzućmy.
Darek, gdzie masz spławik?
Nie wiem.
Ma.
A dobra, widzę.
I ci zatonął.
O! O! Zatonął ryba.
Siedzi.
No za, właśnie zauważyłem.
Trzymaj. Trzymaj sobie. Michał, ściągnij swoją wędkę na razie, bo tam...
Jest!
No.
<laughs> Co to okoń znowu?
Nie, to chyba płotka. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Mi okoń wygląda płotka.
Do góry.
Płoteczka.
Bardzo ładna płoć.
Ja! <laughs> Ja się tak cieszę. Już druga ryba. Na robaki małe ryby łowią, ale przynajmniej super. <laughs>
Daj wędkę. Idź się pochwal rybką. Taka ładna płotka.
Nie wyrywaj się ryb.
Patrz na spławik, bo weszły te ryby tutaj.
<laughs>
No, rzuć ją po prostu. Tak.
Wow, widziałeś? Trochę tłusta. Idę sobie pomyć łapcie.
One tu biorą na kanapkę. Biało, czerwono, biało. O, teraz fajnie, bo nie wieje akurat.
Teraz.
Idealny moment do zarzucania. Coś się będzie działo, spokojnie. Darcia branie masz, do góry wędka, do góry wędka, do góry wędka.
Mm, taka silna.
I co nie mówiłem?
A, okoń albo płotka.
Drobnica, drobnica i
Płotka.
Ale u niej weszła w ten. U niej weszła w zanętę, Michał. Ja nie wiem, może to jest kwestia gruntu.
grunt.
Pokaż, jaki Daria ma grunt. Stąd wysoki. Może po prostu musi, trzeba dać. Teraz jest spokojnie. Nic nie ten.
Hmm. Wieje spokojnie, coś mi zaczął brać. O, to mi się podoba. Oj, coś mało.
Jaka mała, jaka fajna.
Czemu w ogóle ta ryba nie płynie?
No.
O, się odchodziła.
O.
Masz. Super.
Co to jest?
Coś dużego.
Mhm.
Daria też masz? Do góry wędka.
O, mam, mam, mam.
Dużo.
O!
Komu?
Trzymaj, Daria, powolutku. Michał, do góry.
O jest.
Wow!
Moja największa.
No dzisiaj największa. Trzymaj.
Moja największa.
Uważajcie.
O! Odpanierujemy ją. Dublecik.
Już czwarta.
Brawo!
Siostry?
Mogę
Siostry, jakie ma oczy?
No, tak jakby te same płotki. Uważajcie, żeby tylko nie pokrzyżować wędek.
Mhm.
Darcia trochę bardziej wędkę w tamtą stronę. Dobra.
A da się jakoś ją położyć?
Wędkę. Poczekaj chwilę. Żeby się nie połamała.
On.
Zaraz, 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 za moment. Poczekaj, Darka.
Ale moja głęboko zeżarła.
Wiem, zaraz ci ją odpakuję. Poczekaj chwilę. Proszę, Darka. Rączki.
To prawda.
Twoja... Ojej, ta jest większa zdecydowanie od tamtej. Od tej Darii.
Ale
Trzymaj, trzymaj, napinaj mi troszeczkę żyłkę. Żyłkę mi trzymaj. Ojej. Michał, złap tu za żyłkę. I lekko ją napinaj.
Już się wyrywa.
Uuu, faktycznie, to to zażarło strasznie dużo.
duża.
Wracaj, rybko.
Pokaż do kamery ze swoją zdobyczą.
Oj, nawet całkiem, nawet całkiem przyjemne. Niech ją pocałuje.
Wyrzucaj do wody. Hop. Super.
Nie ma.
No, Michał, może i ten, ale największą rybę to ty dzisiaj wyhaczyłeś.
Ale ja najwięcej.
No ty masz chyba już cztery, co?
Tak, to było.
Siadaj sobie.
Ja nie mogę jej.
No to stój.
Ja dwie.
Nie musisz trzymać. Ona... Bat będzie tak stał.
Te dwie ryby. No faktycznie.
O, Michał, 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 ryba.
Nie.
Ale była.
No bo ja jestem zajęta.
<laughs> Wiem, a ja nie trzymam twojego bata.
Naprawdę teraz jakie mnie można było wcześniej, kiedy nie jadłem.
Jedz sobie spokojnie.
Już, jak się takie coś zrobiło, to co?
O, patrzcie!
A jakie coś?
O, gęsi! Patrz, jak blisko gęsi!
To nie są gęsi, to są łabędzie.
Łabędzie!
A ja myślałam, że gąski.
Tak, łabędzie jak, jak lecą, to dają taki dźwięk.
Tatuś, to nie na wędka.
A ja myślałam, że gąski.
Tak, łabędzie jak, jak lecą, to dają taki dźwięk.
Tatuś, to nie na Wędka! No, no wędka, pierwszy raz. Ona tak w dół szła.
Gdzie, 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 łop, pop, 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 pop.
To dobrze zareagowałaś.
No.
Chyba powiedział, czemu to nie wędka? Ja.
Gęsi. Nie, gęsi. To są gęsi. Podsumowując dzisiejsze łowienie, jedna duża płotka Michała, cztery ryby Darii, w tym ładny, całkiem ładny okoń. No cóż,
Jeden mój okoń.
jaki okoń?
No okoń!
Płotka.
Okoń jeszcze jeden.
Ale to się nie nagrało, to się nie liczy. W każdym...
Liczy!
Nie liczy się.
Nie słuchajcie taty. On nie wie, co dobre.
W, ka...
Każda ryba się liczy na naszym.
w każdym razie, no nie zeszliśmy dzisiaj na zero z tego łowiska. Zimno, pakujemy się do domu. Trzymajcie się, cześć.
Sześć ryb. A możemy jakieś dłuższe filmiki nagrywać?
To znaczy?
Po godzinę?
Zresztą ludzie nie chcą oglądać takich godzinnych filmików, to jest problem.
No, no bo to jest za długo dla nich i oni nie mają tyle czasu.
Najczęściej.